Cześć!
No witam serdecznie.
Wy pewnie zastanawiacie się, o czym będzie dzisiejszy odcinek.
My też. Dlatego zacznijmy rozmawiać po prostu, bo to zwykle tak działa, że my sobie zaczynamy rozmawiać i temat sam się nawija. Jak widzicie, ciekawostka dla was, bo ci, co oglądali ostatni odcinek, on w dużej części był takiemu jednemu kubkowi przeznaczony. Temu dokładnie, znalazłem go specjalnie dla was. Wypijcie sobie herbatkę. No.
Ja niestety nie mam takiego kubka, ale mam herbatkę.
Czy złamałem swoją jedyną zasadę życiową o niepiciu herbaty tylko na potrzeby tego podcastu słono-słonego, jak się okazuje? Tak, ale jest tutaj jakieś 10 ml, więc nie przejmujcie się.
Jak to smakuje?
Z czym mi się to kojarzy? Szkloki?
<laughs> Nie.
Nie, albo coś jeszcze innego.
To jest herbatka czarna, sypana, egzotyczna. Słodko-słony podcast. Wy tego nie wiecie, ale wie to Marta i Marta dzisiaj zapytała nas jakąś godzinę temu i o czym wy dzisiaj nagracie ten podcast? A my powiedzieliśmy, Marta, nie wiemy, ale na pewno zostaniesz uwzględniona i właśnie <laughs> teraz jesteś uwzględniana.
Drodzy kochani, nasi słuchacze i widzowie, bo można nas oczywiście śledzić w serwisie YouTube, jak zarówno i Spotify w wersji dźwiękowej.
Ja nie wiem, czy możesz jeszcze się tym chwalić, bo zanim to tam <laughs> dotrze,
Totalnie ten odcinek pierwszy, który wy już oglądaliście, jeszcze nie wylądował. Dzisiaj jest, słuchajcie, piątek, my nagrywamy zwykle w czwartki.
coś poszło nie tak.
Publikacje jeszcze przed nami, dlatego słuchajcie, tutaj jest kanał, możecie sobie subskrybować. Natomiast, tak jak mówiłem, my sobie poradzimy.
Ta rozmowa będzie o tym, o czym zawsze, czyli o jedzeniu i o byciu dzieckiem. Dlaczego? Bo ja w moim życiu właśnie najbardziej ceniłam bycie dzieckiem. No i słucham, coś chciałeś ty powiedzieć? Nie, więc ja mówię, świetnie. Jak byłam <laughs> dzieckiem, to moją najulubieńszą czynnością, jak spędzałam czas u mojej babci, co było bardzo często, było oglądanie bajek.
Bajki oglądałaś.
Bajek na telewizorze, ale to nie było...
Czyli miałaś szczęśliwe dzieciństwo.
Miałam bardzo szczęśliwe dzieciństwo z Kubusiem Puchatkiem, Piotrusiem Panem i to było tyle. Taki był właśnie mój zakres bajek, bo to były bajki na kasetach.
A, dobra, to jest ten zupełnie inny rodzaj bajek. Okej, no to na takie bajki możemy się nawet powymieniać.
Powymieniać. I miałeś kasety?
Oczywiście. Jaka jest twoja ulubiona bajka z kasety?
No właśnie, Piotruś Pan.
Piotruś Pan. Wiem, leciał Piotruś Pan z kasety w Deichmannie. Nie wiem, czy kojarzycie.
<laughs> Tak!
<laughs> Totalnie w Deichmannie kiedyś był telewizor dla dzieci i tam leciał Piotruś Pan. Ja parę razy tam...
Ale ja mam takie zdjęcie mojej koleżanki, jak byliśmy na jakiejś wycieczce szkolnej i my nie miałyśmy co robić i wtedy to jeszcze leciało i my poszłyśmy tam i siedziałyśmy na tej kanapie, oglądałyśmy Piotrusia Pana.
No, rodzice tam walczą z butami, nie mają łyżki do butów, nie mają jak założyć tego buta, który jeden jest większy, drugi mniejszy, a my po prostu siedzimy sobie wygodnie.
Zapomniałam o takim koncepcie w ogóle.
Przecież ja szczerze mówiąc, ja akurat nie lubiłem tego miejsca, bo tam zawsze były jakieś takie wścibskie dzieciaki i nudne rzeczy. I raz zobaczyłem, bo leciał Piotruś Pan i wtedy mówię, o, w końcu coś dla mnie.
Ale to było chyba w ogóle tak, że tam były takie kulki tam, że to była taka kanapa i tam były takie kulki przed tą kanapą, nie? Ja w ogóle nie wiedziałam, że to leciał...
Może w twoim Deichmannie, w ogóle nie wiem, czy nie powinniśmy wycenzurować słowo nam się. Dobra, kontynuuj, przepraszam, przerwałem ci.
<laughs> Bo ja nie wiedziałam, że to leciał Piotruś Pan w każdym Deichmannie. Po prostu myślałam, że zawsze jak tam idę, to trafiam na to. To znaczy, że Deichmann po prostu wykupił jakiś <laughs> tylko do Piotrusia Pana.
Miał tylko Piotrusia Pana.
No dobra, ale ja miałam może, nie miałam jeszcze na pewno coś oprócz Kubusia Puchatka i Piotrusia Pana, ale nie wiem co, ale to było tak, że był telewizor i tu była szafa i tam w tej szafie na dnie leżały te kasety i ja te kasety wszystkie oglądałam już 15 raz.
Ile miałaś tych kaset?
No właśnie mało chyba. 6. Był to cały taki rytuał. Zawsze oglądaniu kasety z Kubusia Puchatka towarzyszyła guma mamba, najlepiej malinowa.
Jezu, jakie wymagające ty byłaś dziecko.
I to było tak, że ja nie siedziałam na kanapie albo na fotelu, albo na czymś takim, tylko ja brałam taki malutki taborecik bez oparcia, koc i zawijałam się w taki kokon cała, tak, że cała głowa była zakryta i cała tu byłam zakryta i w środku robiłam sobie taką kieszonkę, wkładałam tam te gumy mamby i w takim kokonie oglądałam to, tego Kubusia Puchatka albo Piotrusia Pana i wyciągałam tylko te mamby i jadłam te mamby i tutaj bardzo płynnie <laughs> zadam ci.
Jezu, jakie ty masz w ogóle dziwne rytuały z tymi... Boże! Po prostu się siadało przed kanapą i się oglądało.
Nie masz szans taki. To było najpiękniejsze na świecie. I właśnie ja jakoś tak ten koc potrafiłam zawsze ułożyć, że nie spadałam z tego krzesełka, tylko on mnie tak trzymał i ja siedziałam taka... Możliwe, że tak naprawdę trwało to pół godziny, bo to jest tak, jak ja teraz myślę, że na przykład przychodziłam ze szkoły i oglądałam tego Fineasza i Ferba i że to trwało 1500, 100, 900 godzin, a potem mam 20 lat i okazuje się, że ten odcinek trwa 15 minut.
No, zupełnie inaczej widzimy perspektywę dziecka. Dobra, czyli ty oglądałaś Piotrusia Pana, to była twoja ulubiona bajka na kasecie.
Na kasecie tak, no.
Ja ci powiem teraz o mojej.
No słucham.
Pewnie to nie będzie odkrywcze, bo prawdopodobnie był to Krecik. Natomiast, drodzy państwo, bo ja kojarzę jedną kasetę z moim ulubionym filmem, który ostatnio sobie przypomniałem o tym, że to jest mój ulubiony film wszechczasów. Boję się go obejrzeć po latach, bo on stworzył we mnie jakieś takie większe emocje. Takie połączenie, że no jak obejrzysz po latach coś, co za dziecka uważałeś za wybitne dzieło, to może się to zderzyć ze ścianą, nie? Tylko że to był film świąteczny, więc ja go oglądałem raz w roku i był to Rudolf Czerwononosy.
No i...
No i nie wiem, czemu cię to bawi, bo Rudolf Czerwononosy, moja droga, to była taka bajka.
<laughs> Nie, przepraszam, przepraszam.
Prawdopodobnie ja ją tak lubiłem, bo po prostu to była jedyna bajka, którą miałem taką.
Na kasecie?
I ja nie znałem innego świata.
Miałeś jedną kasetę?
Z tą bajką, tak.
<laughs> Nie, nie miałeś.
Nie no, miałem ze trzy.
Miałeś tak w ogóle jedną kasetę?
W sensie ja nie umiem sobie przypomnieć nic więcej poza tym Rudolfem Krecikiem.
No i co roku nie było żadnego rytuału?
I w jaki dzień świąt to leci? Czy na przykład mama tam pierogi lepi, a ty wtedy tego Rudolfa? Nie było czegoś...
Ja nie wiem, czy powinniśmy teraz podejmować świąteczny temat, czy zaczekać do grudnia z tym tematem. U mnie z rytuałów to było tak, że po prostu możliwe, że to musiał przyjść 6 grudnia na przykład. Albo ja właśnie czekałem, mówię, mamo, mamo, czy mogę obejrzeć już Rudolfa? Ona mówi, nie, jeszcze jest listopad, co ty dziecko? I my jeszcze mamy takie kolendy, które od czwartego roku życia, od 2004 roku, takie lokalne, gdzie tutaj przedszkolaki nagrali.
Ty też?
Nie, właśnie nie, moje koleżanki tam na przykład śpiewały i ja cały czas słucham tej jednej płyty kolęd i ja zawsze ją puszczałem i wtedy jakby rozpoczynałem ten okres przedświąteczny.
A.
Ale dobra, odejdźmy od tego tematu.
Ale to by było moje marzenie mieć nagrane swoje kolendy. Że ja byłam dzieckiem i ja zaśpiewałam te kolendy i ja mam teraz do końca życia słuchała tych kolęd. Jak będę mieć kiedyś dziecko, to robię to.
To tak zrób. Albo teraz nagraj. Po prostu jak będziesz miała 70 lat, to też tak jakbyś miała...
Ja po prostu teraz to nagram i będę udawała, że to było 13 lat temu zrobione.
Tak. <laughs> Dokładnie. Dlatego.
Ale jak to jest, że są filmy świąteczno-bożonarodzeniowe, a nie ma wielkanocnych?
A nie ma wielkanocnych? Spisek! Proste pytanie, odpowiedź na to pytanie. Czy są polskie filmy świąteczne? No wiadomo, są listy do M, ale okej.
No jest pełno świątecznych.
Okay. Wypromowała święta w tej formie, no znaczy generalnie Mikołaja i tak dalej.
Strasznie dużo marek my tutaj dzisiaj. Czy nam ktoś za to zapłaci?
Czerwony napój o czarnym kolorze wypromował świętego Mikołaja. I utożsamiamy święta z tym. Filmy świąteczne wokół trochę tego się opierają. Ale w Ameryce nie ma chyba czegoś takiego jak Eastern, jak święta wielkanocne, albo są po prostu...
Jak to nie ma, jak chodzą i szukają tych jajek? Przecież to od nich. Poszukiwanie jajek w ogóle.
No to są totalnie filmy świąteczne. Na YouTubie Mr. Beast na pewno robi.
<laughs> Czemu nie ma jakiegoś, nie wiem, bajki o zającu wielkanocnym?
Ej, ale w sumie bez kitu, to jest potencjał, nawet chyba jest większy, no jest potencjał, no może to jest...
Jak nie wiem, Kubuś Puchatek i zając wielkanocny?
Bo trochę się to może nie łączy z tym, bo tam jest, wiesz, śmierć jednak, zmartwychwstanie.
Albo taki serial, że idą z tym koszyczkiem <laughs> i tam patrzą na siebie, zakochują się i cała wokół tego fabuła.
Ale jest taki film z koszyczkiem. Ja na swoich studiach filmowych, na zaliczenie przedmiotu reżyseria, musiałem nakręcić film i tam totalnie był, no może taki większy koszyk, bo to był taki wiklinowy, ale taki bardziej piknikowy, tam był piknik.
Nagrałem taki film.
Pozdrawiam bardzo serdecznie moją kuzynkę, która wystąpiła w tym filmie, udzieliła swojego wizerunku oraz babcia swojego roweru oraz pan Wiesław kolejny raz.
Kombajna.
<laughs> Kombajna.
Dzisiaj musimy zrobić research. Ja jestem pewna, że ten jakiś taki film istnieje, tylko my o nim nie wiemy, bo to jest niemożliwe.
Na pewno jest.
Co leci na przykład, tak jak leci Kevin na te święta choinkowe, to czemu na te święta jajeczne nie ma takiego filmu?
Szklana pułapka leci.
<laughs> Tak?
Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota. I to mamy taki trylogia leci wtedy. Szklana pułapka pierwsza, Szklana pułapka druga, Szklana pułapka trzy.
Jej, przecież tak, w temacie filmowym. Jak byłeś dzieckiem i Ile miałeś lat, jak byłeś dzieckiem?
Byłem. Teraz jak miał pamięć, wiesz co, ja mam problemy z chronologią. Gdybym sobie miał teraz przypomnieć, ile ja miałem lat, jak byłem dzieckiem. Prawdopodobnie, bo to nie był taki jeden konkretny rok. Wydaje mi się, że to był pewien okres.
Tak.
Ten okres trochę trwał chwilę.
Ja na przykład jak miałam 9 lat, to wtedy.
Ale wiesz co, no bo to jest jakby uśredniając, może w ten sposób patrząc. Ale ja Moje najlepszy czas dzieciństwa oceniałbym między 7 a 8 lat. Znaczy 2008 rok, wtedy co wyszedł Peugeot 206 chyba. 2008, nie, Peugeot 208, bo... Co to się stanęło? Hej, a czy to nie jest wielkanocny zając?
Film. Czyli jednak twój film o koszyku był wielkanocny, bo totalnie w tym filmie wystąpił ten królik.
W tym filmie był ten misiek! Nie wiem, czy to jest królik, czy zając. Jeśli się ktoś zna na zwierzętach, ktoś, kto pracuje w zoo, albo ewentualnie będzie weterynarzem, moglibyśmy uzyskać odpowiedź na to pytanie?
Weterynarze, tak.
Bo ja oprę go tutaj o kwiatek, który niestety już nie jest bardzo... Postaram się go na następny odcinek uratować troszeczkę, bo on prawdopodobnie będzie przechodził ewolucję, tak jak ten program będzie się zmieniał, ten podcast będzie ewoluował, to ten kwiatek też prawdopodobnie będzie widać na nim pewne zmiany.
Kwiatek będzie nam przez cały ten towarzyszył. Nie, nie, jeżeli się zastanawiacie, o czym będziemy rozmawiać przez następne 3 lata, my będziemy przez 3 lata rozmawiać o jedzeniu i o byciu dzieckiem. Nie musicie się niczym przejmować.
Po prostu pierwszy sezon jest o tym, a 3 lata będzie trwał.
No właśnie, no dobrze. Czy komuś się coś nie podoba? Chyba wszystko.
Podsumowując, miałem 7 lat.
Dobrze, ja 9, no to troszeczkę tutaj mamy różnicę, ale dobrze.
Jesteś starsza, no.
I masz teraz te 7 lat, nie?
Mhm.
No i ja siadam w moim kokonie z mambą, no ty niestety siadasz.
Co ja widzę, kiedy wyobrażam sobie rok 2008? No właściwie 7, 8, no to jest gdzieś tam przełom, prawda? Ja jestem z końca roku bardziej, więc czułem się, że mam jednak przez większość roku 2008 jednak 7 lat. Co ja widzę, gdy wyobrażam sobie moje dzieciństwo? Przede wszystkim, nie wiem, huśtawkę, tutaj w drzwiach taka, co buja się tak. Chociaż możliwe, że już byłem wtedy za stary na huśtawkę. Na pewno tego Peugeota 208 kojarzę, bo miałem takie WTF, jest 2008 rok i oni zrobili, no później się okazało, że tam jest o 1 zero mniej na przykład, a ja nigdy nie miałem Peugeota, to po prostu stał na ulicy obok. <laughs> Nie ma nic, po prostu to widzę, to rok 2008, wtedy euro piłkarskie było, Polska grała z Austrią.
Koniec, tyle? Ty myślisz, że ja wiem, że jakieś euro?
No i chyba tyle.
Dobra, może być.
A ty oglądałeś jakieś bajki, Phineas i Ferb.
Ja na przykład oglądałam bajki. Ja miałam 9 lat w 2009 na przykład.
Gdzie w twoim dziewiątym? No i jaki wyszły film w 2009 roku?
Kubuś Puchatek i Hefalumpy?
Kubuś Puchatek i Hefalumpy.
Nie mam pojęcia, czy to jest prawda.
Totalnie może na to być prawda, zaraz to zweryfikujemy, słuchaj.
Bo ja poszłam do kina kiedyś, tata zabrał mnie i moją kuzynkę na film Kubuś Puchatek i Hefalumpy. Do kina, no dobrze, nie będziemy podawać nazwy tego kina, po prostu poszłyśmy do kina. Był wieczór, na dworze było ciemno. Nie przeszkadza ci to, że ja sobie tutaj opowiadam historię.
No, ty mówisz do widzów, ja <laughs> sprawdzam.
<laughs> Dobrze, cudownie. Liczyłam właśnie na swój czas antenowy.
Ja już wiem, ja już wiem. Patrz, nie patrz, nie patrz.
Kiedy to było? Nie powiedz.
2005 rok, Kubuś Puchatek i Hefalumpy, 2005.
Niemożliwe to jest w takim razie.
Miałaś 5 lat.
Nie mogłam mieć 5 lat i tata by mnie zabrał do kina i ja taka dobrze pamiętam?
Może ten film leciał z opóźnieniem, może to było jakieś kino studyjne, gdzie filmy leciały później, bo były takie.
Nie, to było multikino.
Nie mów tak! Jezu, trzecia marka, którą dzisiaj już promujemy.
Chyba już piąta.
No masakra. No dobra, jesteś w tym multikinie.
Okej, w takim razie zmieniam.
Jesteś w tym wielo...
Nie, zmieniam. Zmienić muszę odpowiedź. 5 lat miałam, jak byłam dzieckiem.
Nie można teraz już zmienić odpowiedzi.
Nie muszę.
No nie! Ale słuchaj, no ja rozumiem, że ty masz problem z chronologią, ale zadeklarowałaś się, że masz 9 lat.
Chronologia została zakłamana. Straszny.
Dokładnie tyle, ile nasi widzą.
Przygoda ta rozpoczęła się w roku 2005 Kiedy do kin wszedł Kubuś Puchatek i Hefalumpy. Ja strasznie chciałam iść na ten film, ale ja nie wiem, czy wy sobie zdajecie sprawę, czym jest Hefalump, bo ja nie zdawałam sobie sprawy i taki słoń.
Słoń, tak? Hefalump?
No ale to był Hefalump, a nie słoń.
No właśnie dlatego ja spłyciłem tę odpowiedź, żebyś ty mi mogła powiedzieć: nie, to nie był słoń, hefalump, to jest takie zwierzę, które ma wielkie uszy, ma duży ogon, ma wielkie nogi, ale chodzi w stadzie ze swoją mamą i tatą i tak naprawdę to są bardzo rodzinne zwierzęta, które jednak żyją w 100-milowym lesie.
A słonie?
Tylko że one nie są takie szare jak słoń, tylko bardziej fioletowe, one mają taki bardziej przyjemny wyraz twarzy, ale tak naprawdę one kryją w sobie trochę mroku.
I właśnie, one tak one takie robiły taki hefalumpowy ryk.
Jaki hefalumpowy ryk?
No możemy puścić tutaj...
Możesz to zademonstrować?
<laughs> Czy możesz tutaj nam wstawić hefalumpowy?
Nie, ja bym chciał, żebyś ty mi zademonstrowała.
<laughs> Hefalumpowy. O co chodzi? Przez cały ten film jest budowane napięcie, że w 100-milowym? Nawet nie znam nazwy, a przez cały... Przynajmniej tak to jest okej, był 2005 rok. Ja trochę już jestem duża. Możliwe, że ja trochę pamiętam to inaczej niż było. Siedzimy z tą kuzynką i z moim tatą w kinie. Oni cały czas budują te napięcie, te hefalumpy gdzieś ryczą tam w oddali. Prosiaczek i Kubuś nie wiedzą, co się dzieje, są przerażeni, uciekają przed tymi hefalumpami, bo oni wtedy jeszcze nie wiedzą, że hefalumpy są dobre.
Jak to są dobre?
Są dobre.
A skąd oni mają wiedzieć, jak to takie wielkie przychodzi i atakuje naszą wioskę?
To był taki mały hefalumpik.
A był tam Krzyś?
Tak.
<laughs> Na szczęście.
<laughs> No! <laughs> No i dosłownie, ja tak samo w tym kinie, przerażona jak ten Kubuś Puchatek.
Jezu, a w kinie to musiał być taki...
I my siedzimy z moją kuzynką, a mój tata mówi tak, ja idę siku. No i poszedł. I nie wraca, i nie wraca, i nie wraca. I my się tak wystraszyłyśmy. Te hefalumpy ryczą, my same, kino ciemne i my mówimy, nie ma szans. Wychodzimy, na pewno hefalumpy zjadły mojego tatę. <laughs> Wyszłyśmy same z tego kina szukać tego taty w tej łazience. Taty nie ma w łazience, mówimy nie. Zjedzony przez hefalumpa. I my wyszłyśmy całkiem na zewnątrz tego kina poszukać go pod samochód. Mówimy, co się wydarzyło z tatą. Zaraz hefalumpy nas dogonią. Biegniemy do auta. Mój tata w aucie śpi.
Jak to śpi w aucie?
<laughs> Normalnie śpi. My mu pukamy.
Ale czekaj, wyszedł do toalety.
Nie, okej, są dwie wersje. Spał albo robił coś pod maską. Jakby dwie wersje, nie do końca.
No to jest trochę...
2005, jest 2005, pamiętaj.
Dobra, wtedy samochody miały maski, no.
To było <laughs> strasznie dawno temu. Strasznie dawno temu.
Bo wtedy panowała choroba samochodów.
Tak, i musiał nosić maski.
Tak. Tak zwana, to była rdzawa grypa.
Właśnie tak. I... No i mój tata się wystraszył, bo też usłyszał tego hefalumpa, ten hefalump ryczy, mój tata mówi, Boże, mój samochód też pewnie zaraz tak zaryczy, jak do niego nie pójdę.
Te hefalumpy ale no to słuchaj, twój tata był bohaterem. On, mimo tych...
Mój tata był bohaterem, ja przez mojego taty nie zobaczyłam do końca Kubusia Puchata <laughs> i hefalumpów, bo poszłam mu na ratunek uratować go przed hefalumpami, a mój tata mówi, co wy tu robicie? To już się skończyło? A mówimy, no nie, ale wybałyśmy się, że hefalump cię zjadł i gdzie ty byłeś i ty miałeś tylko iść siku i wrócić i nigdy nie wróciłeś. A on mówi, bo mi się tam nudziło, chciałem wrócić na zakończenie.
<laughs> I wcale nie poszedł siku.
No, chyba możliwe, że poszedł, ale potem uznał, dobra, to ja stąd wychodzę całkiem i on nigdy nie wrócił.
Oszukał was.
Ja nigdy nie zobaczyłam do końca Kubusia Puchatka i Hefalumpów. Chyba zobaczyłam to potem albo z odtworzenia po latach.
Z odtworzenia. Po latach, po latach. I co, i podobało ci się?
Tak.
Okazało się, że Kubuś Puchatek nie został nigdy zjedzony przez hefalumpy, co?
Okazało się, że nie. Okazało się, że hefalumpy są dobre. Jeżeli chcielibyście teraz w przypływie inspiracji, że ja tak opowiadam o Kubusiu Puchatku i Hefalumpach i wy postanowicie zobaczyć Kubusia Puchatka i Hefalumpy, to nie powiem wam co, przekonajcie się sami.
To jest film, który chciałem zobaczyć.
Bałeś się już, co?
Teraz powstaje jakiś horror o Kubusiu Puchatku i ja totalnie pomyślałbym, że hefalumpy tak naprawdę jest wstęp do tego horroru i to na pewno jest jakoś połączone.
Kubusiu Puchatku? <laughs> Co?
To jest po prostu zwiastun na No będzie totalnie horror o Kubusiu Puchatku.
Jaki horror o Kubusiu Puchatku? I oni chcą puścić mi to i zepsuć całe moje dziecięce marzenie.
Nie wiem, czy tam będą hefalumpy, ale mi się wydaje, że to może być jeden z głównych antagonistów tego filmu.
Ale będzie Kubuś Puchatek.
Swoją drogą w ogóle, a propos, pozostając w temacie filmów,
<laughs> No mów, no mów.
Wszystko wszędzie naraz. Drodzy Państwo, cóż za arcydzieło.
Ja nie widziałam tego filmu. Dlaczego musisz <laughs> poruszać ten temat, wiedząc o tym, że ja nie widziałam tego filmu?
Cóż za arcydzieło. No bo ty się guzdrasz, ile można oglądać, już Oscary rozdane, ten film od roku jest po prostu w dystrybucji, no. Cały film zmontowany w Adobe Premiere Pro. I niech was wszyscy moi wykładowcy ze szkoły filmowej teraz głupio wam, co? Wszystko w premierze zrobione i ja jestem dumny. Po prostu 7 Oscarów.
Ale ty przestań tak mówić, to gdzieś wyjdzie w świat i ciebie wykreślą jako ucznia ze szkoły filmowej.
No ja już tam nie studiuję.
No ale oni powiedzą, nie, odbieramy ci ten dyplom, co to w ogóle za herezja?
Ej, nie, no nie mów tak.
No właśnie!
Ja jestem dumny z tego filmu, bo ten film jest całkowicie przełamaniem. Wiadomo, te ręce paru... Nie będę wam spoilerował, po prostu ten film wizualnie mnie zachwycił. I do tego, jak się dowiedziałem, że to jest w premierze zrobione, efekty w After Effectsie. Ja mogłem sobie zrobić dokładnie to samo w moim filmie, to znaczy oczywiście
O, dokładnie to samo w twoim filmie.
zastosować podobne techniki narracyjne, efektowe w moim filmie dyplomowym, to miałem takie, Jezu, to jest najfantastyczniejszy film na świecie.
Jasne.
Później się okazuje, że on wygrywa 7 Oscarów i miałem takie... Moje dzieciństwo. A to było w tym roku.
Dlaczego ktoś puszczał dzieciom muminki? To była najstraszniejsza bajka na świecie.
Nie no, Muminki to powinny być prawnie zakazane. Muminki wraz z Teletubisiami. Dla mnie to jest...
Nie, Teletubisie były super.
Tak, nie, Teletubisie są jakieś creepy mega.
Jak się nazywał ten odkurzacz?
Nie wiem.
Wciągacz? Odkurzacz po prostu?
Nie wiem, jak się nazywał odkurzacz.
Tuba?
Totalnie nienawidziłem Teletubisiów.
Jak się nazywał odkurzacz teletubisiowy?
To jest jakieś creepy miejsce. Albo ten, jeszcze to durne głupstwo Messi and Pipi and Messi, Messi and Pipi.
Lippy and Messy.
Boże, jak można coś takiego dzieciom, to taką sieczkę z mózgu robi.
Lippy and Messy, Messy.
Nie mów mi tego, bo mi to będzie chodzić po głowie, a to jest trauma.
To było ekstra, ale Teletubisie był taki, teraz uwaga, nie wiem, czy to był odcinek, czy to było na zakończenie <laughs> każdego odcinka, I nie chodzi mi tu o dziecko w słoneczku. Był taki odcinek, że tam idą takie zwierzęta. Idą dwa słonie, dwie żyrafy, coś tam, coś tam, kolejne dwa zwierzątka i kolejne dwa zwierzątka i tam jest puszczana taka muzyczka i tam są te takie ich pagórki i tam idą te zwierzątka, idą te zwierzątka i... Teraz jest problem, bo ja nie wiem, czy ja po prostu bardzo wiele razy oglądałam ten jeden odcinek Teletubisiów, czy to jest na samym końcu każdego odcinka <laughs> Teletubisiów, no ale wy słyszycie mnie i ja sądzę, że...
Ja cię w ogóle nie słyszę. Ja nie chcę sobie przypominać tego, co przeżyłem wtedy.
To prawda, troszeczkę mnie rozczarowało, jak okazało się, że Teletubisie są takie ogromne, że tam się jakiś człowiek za to przebiera.
No totalnie, to jest jakieś mega creepy.
Bo w mojej głowie Teletubisie były takie malutkie.
Nie, one nie były nigdy malutkie.
W ogóle nie do tego zmierzaliśmy.
Powiedz to, ja wiem, co ty chciałaś powiedzieć.
No to proszę.
Ja wiem, co ty chciałaś powiedzieć, bo ty ostatnio mi mówiłaś takie coś. Ja nie mogę oglądać filmów, bo ja widzę, ja kiedyś jak byłam mała, to byłam w stanie po prostu włączyć sobie bajkę i zanurzyć się całkowicie w ten ekran i ja widziałam tylko ten ekran i po prostu przez półtorej godziny byłam w transie, oglądałam ten film i nie widziałam nic poza tym.
<laughs>
Mówili mi, jedzenie, jedzenie, picie siku, nie! Ja po prostu oglądałam...
Nie, ja jadłam. Ja jadłam.
No to... No.
Ja akurat jadłam.
Widzisz, bo ty chyba lepiej troszeczkę znasz tę historię. Ja totalnie jej nie znam, ja ją teraz wymyślam. A ty jesteś tą osobą z naszej dwójki, która zna tą historię, bo ją przeżyła.
Nie, ty znałeś tą historię, tylko że troszeczkę poprzekręcałeś.
Ja...
Ja totalnie jadłam, ale chodzi o to, że jest ten ekran.
No już nie ma, właśnie rozbiłaś.
Jest ten ekran i że ja widzę tylko ten ekran. Że ja siadam w tej kołdrze, w tym kokonie i ja widzę tylko ten ekran. I ja przez... No teraz właśnie nie wiem, czy to była godzina, czy 15 minut, bo <laughs> to już zweryfikowało tam 20 lat życia. I że widzisz tylko ten ekran. I czy to ja tak miałam, czy tak się miało?
Wydaje mi się, że tak się miało, ale nie wiem, czy to wynikało z tego, że tak dziecka mózg jakoś tak łatwiej w to reaguje z tym. Bo ja mam na przykład coś takiego, że często mam po prostu jakieś takie zaburzenia perspektywy. Że ja znam mój dom. Znam mój dom, wiem co gdzie jest, mogę na ślepo chodzić. Ale czasem widzę te pomieszczenia jakoś inaczej. Inaczej ta przestrzeń mi się wyobraża, że to wszystko jest jakieś takie bliżej, nie wiem, to... Że tak jakbym był jednak niby w tym samym miejscu, ale jednak tak inaczej. I mam tak czasem, że mam takie trzy. W sensie, nie, że naraz, że widzę trzy, nie. Chodzi mi o to, że ja czasem mam zaburzenia.
Nie wiem właśnie totalnie, o co ci chodzi. Ale odkurzacz z Teletubisiów oni powiedzieli, że się nazywał Nono.
Nie wracaj do tego!
To jest chyba jakiś żart. Jakie Nono? To oni chyba nigdy już się tak do niego nie powiedzieli. Jak jakiś tuktuś.
No idę sobie, wchodzę do pomieszczenia i mam takie, wszystko jest takie blisko. Że mam wrażenie, że jestem w środku. A czasem mam tak, że to wszystko jest takie, no wyciągam rękę i nie sięgam do tamtej ściany.
A może śpisz wtedy?
I totalnie ja go... Nie, to jest na żywo, to jest sen na jawie.
To może ty powinieneś nosić okulary.
Miałem to w ogóle jak wykłady przy prawie jazdy, prawie jazdy, miałem wykłady, nie?
No.
Tam była teoria po prostu wchodziłem do tej szkoły jazdy i tam było takie jasne, jarzeniowe światło, jedno z tym rygało.
Tak.
Teraz dokładnie tak samo jak teraz mam te światła zapalone. I po prostu ja w tym świetle mój mózg parował. Ja nie wiem, czasem mi się ten Chłop, który opowiadał, czasem on był 7 metrów ode mnie, a czasem on przychodził mi pod samą twarzą. Cały czas siedział na tym krześle.
To znaczy, że ty po prostu już pół spałeś i miałeś takie...
I ja mam trochę tak i to jest mega dziwne.
Byłeś między jawą a snem.
I właśnie jak oglądam film, to czasem mam tak, że wchodzę w ten trans, widzę tylko ten wycinek, 16:9, tą rozdzielczość.
Teraz dalej też tak masz?
Teraz widzę tylko twoje oczy. A czasem mam tak, że widzę całe pomieszczenie i nie mogę się skupić na tym filmie.
Ja przestałam potrafić skupiać się tylko na tym 16:9 jakoś chyba w wieku 12 lat i mi to nigdy nie wróciło. Ja nie jestem w stanie tego dokonać. I jeszcze to było takie, że ja 15 raz oglądałam tego Kubusia Puchatka i dalej strasznie chciałam zobaczyć tego Kubusia Puchatka, tak jakbym nie wiedziała, co tam się wydarzy i było super, a teraz po prostu nie da się, nie potrafię. Nie umiem tego zrobić.
Drodzy Państwo, wnioski są dramatyczne. Koniec dzieciństwa zabiera nam pewne umiejętności, zabiera nam coś, tą magię, radość życia, ale też jakąś perswazję, jakieś takie dziwne odczucia, po prostu inaczej reagujemy na rzeczywistość.
Radość z życia.
Nie tylko przez to, że mamy większą wiedzę, że wiemy, jak świat działa, że mamy te problemy, tylko po prostu jakaś zmieniła się ta percepcja, odbieranie tych bodźców. Całkowicie. I ja czasem wracam, jakby czuję, że jestem z powrotem dzieckiem, że inaczej jakoś to... Ale to są jakieś takie wycinki, ułamki sekund.
Ułamki sekundy po prostu.
Czasem mam taki przebłysk, mówię, wróciłem. Nie. Zaraz po prostu bum, trzask, nie ma.
Bo jak ja już wciągam się w film, to ja po prostu idę spać. Ja już zasypiam po prostu i mnie to wyłącza. Ja nie wiem, ja nie rozumiem.
No i właśnie, jak byłaś dzieckiem, to nie zasypiałaś, po prostu oczy miałaś tak.
Ja chciałabym znowu czuć się jak dziecko. Być tam. Być w środku tego ekranu i patrzeć, jak Hefalump krzyczy i Kubuś spada z łóżka głową w miód i siedzieć tak i patrzeć i mówić, o Boże, co zaraz się stanie, gdzie jest Hefalump, kim jest Hefalump?
Ja ci powiem, kim jest Hefalump. Hefalump, moja droga, inaczej chochoń, to fikcyjne stworzenie wymyślone przez A.
Chochonie!
Milne, występujące w książkach o przygodach Kubusia Puchatka i ich adaptacjach mające wyglądem przypominać słonie, ale tak naprawdę to nie są słonie. Czyli tak naprawdę w życiu rzeczywistym nie istnieją żadne hefalumpy. Drodzy Państwo, Państwo to słyszeli. Hefalump jest stworzeniem fikcyjnym. Ja całe życie byłem pewny, że Hefalump występujący w Kubusiu Puchatku jest jednak postacią zaczerpniętą jakoś z rzeczywistości. Ponadto przecież są mamuty, tak?
Przecież ja myślałam, że Hefalump zjadł mojego tatę, oni mówią, że on nawet nie istnieje.
W ciągu najbliższych lat ze wszystkich szczątków DNA mamutów mają znów przywrócić ten gatunek do życia. Dlatego epoka lodowcowa, drodzy Państwo, epoka lodowcowa niedługo przed nami.
Naprawdę? Ej, czekaj, czy to jest prawda? Mamuty do życia?
Czy ja bym cię kiedyś okłamał?
No.
Drodzy Państwo, ja nie okłamałbym ani was, ani przede wszystkim ciebie, więc miejmy nadzieję, że spotkamy się już niedługo, właśnie tutaj z Mańkiem choćby, z Sidem. Nie, może bez Sida. W sensie mamuty możecie wskrzesić, ale ten ziomeczek z tym orzeszkiem to latał, rozwalał ten lód? No nie, no to już była przesada.
Dlaczego?
No zawsze jakieś problemy.
Jakie problemy? Na tym polega epoka lodowcowa, że on musi tego orzeszka tam.
No i to co to jest za...
Ostatni mleczyk w tym sezonie? To nie była w ogóle ta postać nawet.
Dziękujemy wam za wysłuchanie tego odcinka.
Szczególnie dziękujemy Emilce i Marcie, które na pewno bardzo uważnie teraz patrzą na nas i nas słuchają i dzielnie wspierają, kciuki trzymają, subskrypcje. Tym miłym akcentem żegnamy się z wami na dziś. Zachęcamy do zobaczenia Kubusia Puchatka i Hefalumpów, a my może następnym razem porozmawiamy o tym.
Ty im nie mów, o czym porozmawiamy. Sami się przekonacie, a tymczasem słodkich snów i dobranoc, drodzy państwo. Pa, pa!
Cześć!